Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. Widząc ten autobus, większość osób ma skojarzenie związane z pewnym warzywem. Bardzo często bierze on udział w różnego rodzaju uroczystościach i jest postrzegany jako jeden z najbardziej kultowych polskich autobusów. Jednak mimo iż był on produkowany w Polsce, to polski nie był. Dlaczego? Bo Polska po wojnie potrzebowała wielu lat, aby odbudować swój przemysł, a inne kraje, w tym Czechosłowacja, to po prostu wykorzystały. W tym materiale omówimy to, jak wyglądało nawiązanie współpracy pomiędzy Polską a Czechosłowacją, dlaczego Czechosłowacy wyśmiewali Polaków i czy zakup licencji był zwykłym lenistwem, czy faktycznie najlepszą opcją. A wy napiszcie również w komentarzu, czy waszym zdaniem zakup wspomnianej licencji na ogórka był dobrym pomysłem. Zapraszam na materiał.
Praca kierowcy autobusu w Polsce to jedna z najbardziej niedocenianych branż w naszym kraju. Praca kierowcy niesie ze sobą ogromną odpowiedzialność, a wynagrodzenie tego niestety nie odzwierciedla w porównaniu do innych zawodów w naszym kraju. Zawodowi kierowcy kochają swoją pracę i nie wyobrażają sobie zmiany jej specyfiki. Dlatego daj sobie szansę, wykonując tę samą pracę, ale otrzymując lepsze zarobki. Rozpocznij pracę na terenie Niemiec na niemieckiej umowie o pracę. Wcale nie musisz znać języka, a wystarczą Tobie same uprawnienia.
Możesz pracować blisko polskiej granicy lub skorzystać z wygodnego systemu, który zapewni Ci tygodniową lub dwutygodniową przerwę. Do tego dochodzi wiele innych benefitów, pracujesz tyle samo, a zarabiasz znacznie więcej. Zapoznaj się z aktualną ofertą pracy u partnera dzisiejszego odcinka firmy Sawi Personal. Skorzystaj z numeru telefonu zamieszczonego w opisie i już teraz zarabiaj więcej, pracując w lepszym miejscu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku przyszłość jelczańskich przedsiębiorstw produkujących nadwozia samochodowe oraz zajmujących się naprawą pojazdów była dosyć niepewna. Minister finansów ocenił straty tych zakładów na koniec roku na sto jeden milionów złotych, podczas gdy wartość ich rocznej produkcji wynosiła dziewięćdziesiąt dziewięć milionów złotych. Na początku pięćdziesiątego ósmego roku dzięki decyzji ministra przemysłu ciężkiego doszło do fuzji zakładów budowy nadwozi samochodowych i zakładów naprawy samochodów, co zaowocowało powstaniem jelczańskich zakładów samochodowych. Czechosłowacja wykorzystała trudną sytuację jelczańskich zakładów samochodowych oraz krytyczny niedobór autobusów w Polsce, będąc świadomym, że Polska jest ich największym importerem. Strona czeska przekonała polskich decydentów do rezygnacji z długotrwałego procesu uruchamiania produkcji własnej konstrukcji na rzecz skorzystania już z opracowanego przez Karosę modelu autobusu R T O na podwoziu Skody S siedemset sześć. Dzięki zastosowaniu dużych wytłoczek do spawania nadwozia autobus ten charakteryzował się wyższą precyzją wykonania niż poprzednie modele, czego polska konstrukcja po prostu mogłaby nie osiągnąć.
W ramach umowy polsko-czechosłowackiej podpisanej szóstego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku zaplanowano produkcję pięciu tysięcy autobusów marki Karosa na podwoziu Skody S siedemset sześć R T O do końca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Wicepremier Polski pan Piotr Jaroszewicz oraz jego czechosłowacka odpowiedniczka zakładali, że współpraca ta doprowadzi do opracowania i wprowadzenia do produkcji nowej generacji ciężkich pojazdów w drugiej połowie lat sześćdziesiątych. W celu szkolenia polscy pracownicy udali się do zakładów Karosy, natomiast Karosa wysłała do Jelcza sześciu inżynierów oraz dwudziestu robotników. Pracownicy Jelcza relacjonowali, jak czescy instruktorzy przybyli z pierwszymi podwoziami, przynosząc ze sobą narzędzia, które były niezbędne do pracy, ponieważ wtedy w Jelczu brakowało nawet podstawowego wyposażenia. Czesi, widząc prymitywne metody pracy w Jelczu, sugerowali skupienie się na rolnictwie zamiast produkcji samochodów. Mimo braku odpowiedniego oprzyrządowania, polscy pracownicy radzili sobie z zadaniami. Współpraca była trudna, a Czesi patrzyli na Polaków z góry, co było uzasadnione stanem przygotowania fabryki, brakiem maszyn oraz wykwalifikowanej kadry. W celu wsparcia produkcji z zakładu remontowanego w Kaliszu ściągnięto również grupę specjalistów. Początkowo pierwsze autobusy dostarczane były z Czechosłowacji, a pracownicy jelczańskich zakładów samochodowych pod okiem czeskich instruktorów zajmowali się końcowym montażem. Dzięki temu wysiłkowi proces wdrażania autobusów Karosa, który Czechom zajął aż dwa lata, w Jelczu udało się skrócić aż do ośmiu miesięcy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku z linii montażowej w hali A wyjechały pierwsze cztery autobusy Jelcz zero czterdzieści trzy zbudowane według dokumentacji Karosy i oparte na importowanych podwoziach Skody siedemset sześć R T O. Na początku większe elementy dostarczano wraz z podwoziem, a mniejsze, które można było już produkować lokalnie, wytwarzano w zakładzie. Karosa dostarczyła do Jelcza sto szesnaście typów wytłoczek niezbędnych do produkcji. Pomimo braku maszyn, zakład mógł pochwalić się znaczącym atutem, a dokładniej zaawansowaną narzędziownią, przygotowaną jeszcze podczas realizacji planu sześcioletniego, mającego na celu uruchomienie produkcji ciągnika artyleryjskiego na gąsienicach. A to pozwoliło polskiej stronie ograniczyć zamówienie w Czechosłowacji do zaledwie dwudziestu kluczowych przyrządów niezbędnych do produkcji autobusów Karosa. Lokalna narzędziownia, korzystając z projektów jelczańskich inżynierów, stworzyła oprzyrządowanie umożliwiające między innymi zgrzewanie ścian licencyjnego autobusu. W procesie produkcji autobusów Karosa jelczańskie zakłady samochodowe zaczęły stosować zgrzewanie punktowe za pomocą zgrzewarek stojących i podwieszanych, działających na zasadzie docisku pneumatycznego lub też hydraulicznego.
Produkcja licencyjnego autobusu wymusiła również wprowadzenie chemicznych metod przygotowania powierzchni do lakierowania w odróżnieniu od nadwozi wojskowych, które były jedynie piaskowane. Jedną z największych inwestycji w środki trwałe okazała się być tłocznia. Przed rozpoczęciem produkcji autobusu zero czterdzieści trzy zakład ten dysponował jedną prasą o nacisku stu ton. Dla potrzeb produkcji karosy Ministerstwo Przemysłu Ciężkiego zakupiło z N R D trzy prasy o nacisku czterysta ton każda. Dzięki temu Jelcz Karosa dysponował najlepiej wyposażoną linią produkcyjną wśród wszystkich typów nadwozi wytwarzanych w zakładach. Przygotowanie całej załogi, aby móc wszystko produkować, okazało się być jeszcze bardziej kosztowne niż inwestycje w same maszyny. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć jelczańskie zakłady samochodowe co roku zatrudniały między sześćset a siedemset pracowników z całego kraju, a sam Jelcz oferował również wyższe wynagrodzenia niż inne zakłady, aby przyciągnąć pracowników do tej odległej lokalizacji. Model Karosa R T O, będąc nowością, zawierał pewne błędy w dokumentacji, które jelczańscy konstruktorzy starali się również eliminować, wprowadzając elementy od krajowych dostawców. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Jelczańskie Biuro Konstrukcyjne opracowało nowe, bardziej estetyczne i wygodne siedzenia, które były również tańsze w produkcji. Planowano również wprowadzenie nowych typów okien oraz systemu wentylacji sufitowej. W fabryce Jelczańskich Zakładów Samochodowych dokonały się znaczące zmiany. W maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku uruchomiono centralną mieszalnię farb i lakierów, przynoszącą oszczędności materiałowe rzędu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych na produkcję stu autobusów przy użyciu sześćdziesięciu różnych rodzajów materiałów lakierniczych. Ponadto zakłady wprowadziły centralną krajalnię blach, co było odpowiedzią na fakt, że koszty materiałowe stanowiły siedemdziesiąt pięć procent wszystkich wydatków. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Jelcz wyprodukował ponad tysiąc autobusów międzymiastowych i miejskich oraz siedem pojazdów typu Żubr. Przychody jelczańskich zakładów samochodowych po raz pierwszy przekroczyły miliard złotych, a poziom produkcji był niemal ośmiokrotnie wyższy niż w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, czyli pięć lat wcześniej. Wydajność na jednego pracownika w grupie przemysłowej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku osiągnęła blisko pięćset procent poziomu z pięćdziesiątego ósmego roku, świadcząc o znacznym wzroście efektywności produkcji. Mimo poprawiających się wskaźników finansowych i dokonywanych inwestycji, jelczańskie zakłady samochodowe wciąż borykały się z problemem niedofinansowania. Sytuacja nieco skomplikowała się jednak w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, gdy upadł projekt produkcji polsko-czeskiego samochodu. Mimo że umowa zakładała produkcję pięciu tysięcy autobusów do końca sześćdziesiątego piątego roku, jelczańskie zakłady samochodowe wyprodukowały ich trzysta siedemdziesiąt dziewięć więcej i nie mogły zakończyć produkcji z braku następcy modelu.
Wobec rosnącego zapotrzebowania produkcja autobusów wzrosła, osiągając w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku ponad trzy tysiące trzysta sztuk, co stanowiło czterokrotny wzrost w porównaniu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym rokiem. W tym okresie wydajność produkcji wzrosła o ponad dwieście procent. I tak, moi drodzy, prezentują się interesujące perypetie współpracy Polski z Czechosłowacją, mimo że początki były dosyć ciężkie, a Polacy byli wręcz wyśmiewani przez fakt posiadania tak beznadziejnego zaplecza technicznego, udało się produkować autobusy na licencji, a potem nawet je udoskonalać. Ciężko nazwać to lenistwem, a bardziej sensowną drogą na skróty, która pozwoliła na szybszy rozwój komunikacji autobusowej w naszym kraju. I na koniec zachęcam jeszcze do zapoznania się z ofertą partnera dzisiejszego odcinka, firmy Sawi Personal. Link znajdziecie w opisie. Dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam Was na pozostałe materiały na tym kanale. Cześć!